Kapliczki prawie przy każdym skrzyżowaniu nawet polnych dróg w Polsce to dla wielu dowód religijności, czy nawet może chrześcijaństwa Polski. I rzeczywiście, szczególnie 100-200 lat wcześniej, lud w dobrej wierze gorliwie stawiał te kapliczki, licząc, że to zjedna dla Polski jakąś pomoc i jego los, los narodu polskiego, wiecie jak ciężki, zostanie poprawiony. Ale dlaczego ci ludzie nie wiedzą, że w ten sposób pogarszają tylko swój los i, można powiedzieć, jeszcze bardziej rozdrażniają Boga? Dlatego, że kapłani katoliccy nie powiedzieli im o Bogu prawdy. Oszukali ich. Wykreślili z takiego podstawowego kanonu oczekiwań Boga w stosunku do ludzi, czyli przykazań danych jeszcze w Starym Testamencie Mojżeszowi, Żydom przez Mojżesza, tak zwanych 10 przykazań, wykreślili drugie przykazanie. Przeczytam wam pierwsze i zaraz drugie. To jest druga księga Mojżeszowa, Księga Wyjścia, 20 rozdział. Pierwsze przykazanie: nie będziesz miał innych bogów obok mnie. I drugie: nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie w górze i na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył. To jest drugie przykazanie. I dlatego, kiedy Żydzi grzeszyli, odstępowali od Boga, to cały Izrael świątynkami, kapliczkami, na wzgórzach, na skrzyżowaniach, w gajach się, można powiedzieć, zaraz nasycał. Bo ludzie, nie znając prawdziwego Boga, idą do bożków, do figur, do bogów fałszywych. Dlatego warto, żeby każdy Polak otworzył sobie Biblię i przeczytał 10 przykazań, ale w tej wersji Bożej, a nie zakłamanej katolickiej.